Dziś chcemy porozmawiać o pracy, która daje dużo satysfakcji, ale bywa też wymagająca. Zaprosiłam osoby zarządzające placówkami, by opowiedziały, jak radzą sobie z trudnymi momentami i jak dbają o siebie w tej codziennej odpowiedzialności. To będzie szczera rozmowa o pracy, emocjach i o tym, co pomaga nie stracić siły. Są ze mną dzisiaj osoby zarządzające zespołami, prowadzące placówki wspierające osoby z niepełnosprawnościami na terenie miasta Białystok. Roksana Kalinowska, liderka mieszkalnictwa wspomaganego w Stowarzyszeniu My dla Innych.
Dzień dobry.
Oraz Estera Pankiewicz, również liderka Ośrodka Wsparcia Środowiskowego w Stowarzyszeniu My dla Innych.
Witam serdecznie.
Chciałabym, żebyście opowiedziały, na czym polega wasza praca i co najbardziej w tej pracy lubicie.
Nasza codzienność to przede wszystkim takie bycie obok osób, które przeżywają trudny czas. Na co dzień towarzyszymy tym osobom w takich drobnych krokach. Czasami jest to rozmowa, czasami jakieś takie wspólne załatwienie sprawy urzędowej, a czasami po prostu taka zwykła obecność. Ja jako kierownik zarządzam zespołem, ale też dużo czasu spędzam z ludźmi. To daje mi największą motywację.
Jako lider mieszkalnictwa na co dzień zarówno towarzyszę swojemu zespołowi w trudnych sytuacjach, które się też zdarzają, ale również pracuję z osobami z niepełnosprawnością, czyli naszymi mieszkańcami, których wspieramy w organizowaniu dnia takiego codziennego, ale też w planowaniu ich dalszej przyszłości.
Co najbardziej lubisz w swojej pracy?
Myślę też, że przychodzę codziennie i nie wiem, co przyniesie dzień. W sensie mamy tak różne sytuacje, różne momenty i to nie jest praca jednostajna. Nie jesteśmy w stanie określić, co się danego dnia wydarzy tak do końca.
Czyli każdy dzień to niespodzianka.
Trochę tak. To jest praca z drugim człowiekiem. Więc jeżeli pracujesz z drugim człowiekiem, to też musisz się dostosować do jego nastroju, do jego trudnych momentów, które się zdarzają w różnych sytuacjach. Ale też jeżeli chodzi o mieszkania, to też są sytuacje związane właśnie z mieszkaniami, czyli jakieś awarie, które się wydarzają, czy niespodziewane wizyta jakiejś osoby, która przychodzi spisywać liczniki na przykład, tak? I to też są często sytuacje, które stresują naszych mieszkańców, bo wcześniej tego nie doświadczali.
Dzięki. A jakie trudne momenty najczęściej pojawiają się w waszej pracy?
Bywają dni, kiedy ktoś z naszych uczestników ma kryzys, tak? To są takie momenty, które nas głęboko poruszają i no niestety, ale też potrafią nas zmęczyć. Trudne jest to, że nie możemy zawsze pomóc na tyle, na ile byśmy chcieli. Tak, odpalają nam się jakieś takie nasze rzeczy, że chcielibyśmy po prostu wyręczyć, jakoś pozałatwiać, tak, no ale to trochę nie o to chodzi w takiej pomocy.
Myślę, że w naszej placówce jest bardzo podobnie, tak jak Estera mówi, te kryzysy emocjonalne są bardzo obciążające też nas jako pracowników, ale myślę, że też trudnymi takimi momentami jest to, że w momencie, kiedy zbliżamy się do końca danej części projektu na przykład i te zamieszkanie już naszych uczestników zbliża się ku końcowi, to bardzo intensywnie pracujemy my jako zespół, ale też uczymy naszych mieszkańców tego, żeby myśleli o tej przyszłości, żeby ta samodzielność faktycznie była realna po projekcie i myślę, że najtrudniejsze jest to w momencie, kiedy nie jesteśmy w stanie przeskoczyć pewnych sytuacji, na przykład finansowych danego uczestnika i dana osoba na przykład musi wrócić do tego rodzinnego domu i tak naprawdę trochę mamy takie poczucie, że to, co zostało wypracowane, może po prostu być...
Cofnąć się, jakby wrócić, że umiejętności mogą się
Tak, te umiejętności mogą się cofnąć, tak.
Wydaje mi się też, że wyzwanie stanowi taka długotrwała praca z osobami, które mają bardzo ograniczoną motywację. To jest też element naszej pracy u nas w Ośrodku Wsparcia Środowiskowego, który wspiera właśnie osoby z zaburzeniami psychicznymi. No i to faktycznie może nas wypalić, może nam odebrać taką motywację do tego, żeby też gdzieś tam...
wspierać dalej.
Tak jest.
Opowiadacie o wielu różnych trudnych momentach, więc chciałabym też zapytać, jak sobie na co dzień radzicie w sytuacjach, które są dla Was obciążające emocjonalnie i co robicie, żeby nie doprowadzić się do wypalenia zawodowego?
Myślę, że tutaj też warto wypowiedzieć się przez pryzmat nas jako osób kierujących, zarządzających, ale też popatrzeć na ten aspekt naszych ludzi, którzy na co dzień jakby doświadczają też tych momentów kryzysowych. Nasza taka, myślę, że wspólna tutaj rada razem ze Esterą to jest to, żeby mówić o tym, że są trudne momenty, żeby pracownicy też nie zostawali sami z tymi trudnościami, problemami. I żeby też przyznawać się do tego, że jest coś trudnego z tego tytułu, że pracujemy z drugim człowiekiem i to jest odpowiedzialne. I tu w tym momencie nie tylko za siebie odpowiadamy, ale też odpowiadamy za tą drugą osobę.
Myślę też, że wspólnie z Roksaną staramy się przekazywać swojemu zespołowi takie informacje, żebyśmy starali się właśnie pilnować swoich granic, nie brali na siebie więcej niż jesteśmy w stanie udźwignąć. No i też oczywiście stwarzamy taką przestrzeń, żeby się obgadać, żeby się trochę zwentylować.
Nawet popłakać czasami, bo też się to zdarza.
Tak, tak.
Ale też w tym przypadku ważne jest, żeby pracownicy wiedzieli, że nie muszą wykraczać poza swoje wytyczne, tak? Czyli jeżeli jestem trenerem mieszkalnictwa, to skupiam się na tych treningach samodzielności, natomiast mam psychologa, do którego mogę odesłać naszego mieszkańca i jeżeli ma jakąś trudną sytuację nasz mieszkaniec, tak, to też są specjaliści, do których odsyłamy, że nie wszystko bierzemy jakby na swoje barki, bo my też mamy ograniczone możliwości.
I na tym chyba powinna też polegać praca zespołowa, tak? Jakby żeby nie brać całej odpowiedzialności na siebie, tylko po to jest zespół, żeby mógł się uzupełniać i się wzajemnie wspierać.
Myślę też, że to jest ważne, że gramy do jednej bramki, tak? Także korzystamy z interwizji, spotykamy się co tydzień, rozmawiamy o tym wspólnie, gdzieś tam decydujemy po prostu jak się zachować, tak? W jaki sposób wspierać, żeby to było jak najbardziej efektywne.
Chciałam zapytać, jak wygląda wzajemne wsparcie w waszych zespołach, bo mówicie tu trochę ze swojej perspektywy, a jak zespół się wspiera nawzajem? Jak to wygląda?
Myślę, że tutaj też jest ważne zbudowanie zaufania w zespole, więc w zależności od tego, na jakim etapie jest zespół, to wtedy możemy mówić o różnych metodach wsparcia. W momencie, kiedy zespół już jest zgrany, zna się, to myślę, że ważnym jest to, że są w stanie się wymieniać różnymi obowiązkami, tak? Bo są sytuacje trudniejsze i ktoś ma więcej możliwości do zaoferowania na przykład dla tego naszego mieszkańca czy uczestnika i wtedy jesteśmy w stanie odesłać daną osobę do na przykład innego trenera, tak? Bo ja na przykład wiem, że ja sobie emocjonalnie z tą sytuacją nie poradzę. Więc myślę, że to też takie przyznanie się między sobą, że coś jest trudniejszego i czy dana osoba może na przykład mnie zastąpić w danym momencie.
Myślę, że u nas jest podobnie, tak? Dużo rozmawiamy też, gdzieś delegujemy różne zadania, jeżeli widzimy, że są jakieś takie sytuacje kryzysowe, to też dbamy o to, żeby pracownicy też mieli zapewnione poczucie bezpieczeństwa, także zawsze mogą przyjść, porozmawiać, gdzieś tam się poradzić.
Tak podsumowując, myślę sobie, że mówicie o tym, żeby rozmawiać, żeby przyznawać się do tego, jeżeli coś jest trudne, żeby stwarzać sytuacje, w których zespół może ze sobą porozmawiać i się wesprzeć, popłakać. A powiedzcie mi, jaką jedną radę chciałybyście przekazać pracownikom, którzy czasem czują się przeciążeni? Może nie jedną, <laughs> może jest ich kilka, ale jakby jakie jest clue tego, żeby nie doprowadzić się do wypalenia zawodowego?
Myślę, że tutaj takim clue jest stawianie granic. Że to też jest normalne, że stawiamy granice pomiędzy pracą, bo mimo że jesteśmy osobami tak zwanymi pomagaczami, to my też mamy możliwość odcięcia się od tej pracy Powiedzenia na uczestników, mieszkańcom, tak, że jedziemy na urlop i nie jesteśmy w stanie odbierać tych telefonów i nie bać się tego, czy jeżeli już jesteśmy po pracy, to też mamy prawo do tego odpoczynku bez odbierania telefonu.
Mi się wydaje też, że nie da się pomagać drugiemu człowiekowi, jeżeli nieustannie jest się w takim trybie rezerwy. Czyli jeżeli ja nie mam naładowanych baterii, tak, no to też nie przekażę tej dobrej energii komuś innemu.
Czyli najpierw musimy zadbać o siebie, żeby potem móc zadbać o drugą osobę.
To się sprawdza w różnych sytuacjach. Jest taka historia o samolocie, tak? Jakby, że najpierw musimy zadbać o siebie, żeby zadbać o innych. Dziękuję Wam bardzo. Wszystkiego dobrego. Do widzenia.
Do widzenia.
Dziękujemy.
Sfinansowano przez Narodowy Instytut Wolności, Centrum Rozwoju Społeczeństwa Obywatelskiego ze środków Rządowego Programu Rozwoju Organizacji Obywatelskich na lata 2018-2030.